Wspiąłem się na sam szczyt estancji. Po pierwsze dlatego, że z góry lepiej widać, ale również po to, by i potrawa mogła się wznieść ku kulinarnym szczytom. To będzie coś, co zapewne znają wszyscy miłośnicy Cervantesa i przygód rycerza Don Quixote, mianowicie Olla Podrida. Olla Podrida, rzecz bardzo stara, arcyhiszpańska. Polega to mniej więcej na tym, że wrzuca się do garnka to, co się akurat ma w domu, choć są pewne bardzo precyzyjne reguły. Ja muszę zacząć od wzięcia mięsa. Tutaj mam wołowinę, oczywiście urugwajską, tutaj wieprzowinę i sprawdzić tylko muszę, w jakie to jest kawałki pokrojone. Wołowina jest tak, jak należy. Tutaj kilka kawałków wieprzowiny, doskonale. Jeszcze do tego ten maluteńki kawałek wędzonki, surowy, wędzony boczek, panceta, włoskie wpływy ujawniają się w tej nazwie. I to wszystko do wody, która zaczyna się gotować, jest osolona, muszę wrzucić. Teraz można już wrzucać kolejne rzeczy, ale oczywiście należą się Państwu wyjaśnienia. To, co wygląda jak śląski krupniok, ewentualnie normalna kaszanka, to jest morcilla. Morcilla jest to w rzeczy samej rodzaj kaszanki, ale bardzo specyficznej. Ta ma w środku rodzynki oraz kawałki pomarańczy. Bardzo fantastyczna rzecz, znana w całej Ameryce Południowej o korzeniach rzecz hiszpańskich, więc wrzucam ją do garnka razem z chorizo, czyli surową kiełbasą, dość specyficznie przyprawioną, mocno ziołową. I to wszystko znajduje się już w garnku, więc mogę sięgać po kolejne rzeczy. Wezmę dyniowate. To tak brzmi może niespecjalnie ładnie, ale chodzi mi o te dwie rzeczy. To są odmiany, odmiany dyni, które będę kroił na kawałki, nie obierał ich ze skórki, ponieważ gdybym je gotował bez skórki, one by się rozpadły kompletnie. Zaraz zajrzymy do środka. No to wygląda po prostu jak kabaczek mniej więcej w przekroju. Kroję to mniej więcej na takie kawałki. Z tym będzie trochę więcej pracy, bo znacznie jest większe. Jeśli Państwo byli kiedyś w Bułgarii, to widzieli pewnie takie wysuszone skorupy tego, wysuszone tykwy. Sprzedaje się tam powszechnie jako ozdoby, ale dobra wiadomość, można to również jeść. Więc będę usiłował to przekroić. Najpierw trzeba odciąć ten twardy koniec. To powinno być żółte w środku, jak mniemam. Takie właśnie jest. Więc teraz trzeba usunąć, jeszcze tak przekroić, usunąć całe gniazdo nasienne, pokroić na mniejsze kawałki i razem ze swoim bratem z rodziny dyniowatych znajdzie się za chwilę w garnku.
Teraz rzeczy, które pewnie nie wzbudzą u Państwa dreszczyka emocji, bo e, jak najbardziej zwyczajne również dla naszej szerokości geograficznej, mianowicie cebule, które sobie przetnę zgrabnym jednym ruchem na pół i czoklos, tak to się nazywa, a chodzi o kukurydzę. E, jeszcze raz uczulam, bo pewnie już to parę razy w innych programach robiłem. Chodzi o to, żeby kupować kukurydzę, która jest jak najmniej żółta, to znaczy jest to odmiana nie tak zwany koński ząb, a taka, która zmięknie i będzie miękka. Jeśli kukurydza wygląda nikczemnie z punktu widzenia kolorystycznego, to znaczy nie żółci się tak jak stroje holenderskiej drużyny narodowej w piłkę nożną, to znaczy, że jest dobra do jedzenia. Te kolby jeszcze przetnę na mniejsze kawałki i to wszystko zaraz wyląduje w garnku. No jeszcze tylko te włosy zdejmę, może w ten sposób wyrośnie tutaj poletko kukurydzy. Nie wiem, czy te włosy mają zdolności rozrodcze, jeśli chodzi o jarzyny, ale na pewno będą potem latać po zębach. I to wszystko do garnka. W garnku znajdą się teraz pory i marchewka. I to wszystko powinno się gotować około czterdziestu minut. Na końcu, mniej więcej na dwadzieścia minut przed końcem, dodawane będą ziemniaki. Dwa rodzaje ziemniaków, ziemniaki zwykłe i ziemniaki słodkie. Zajrzyjmy do środka. Za każdym razem, jak zdejmuję pokrywkę i zaglądam do garnka, czuję się tak, jakbym zaglądał w głąb wulkanu. Choć jest to zdecydowanie mniej groźne, ale równie bardziej, ale równie ekscytujące. Teraz ziemniaki. Najpierw słodkie, w dość spore kawałki. O, takie. I zwykłe ziemniaki też w ćwiartki. I może się to już znaleźć w garnku. I jeszcze około dwudziestu minut, tak sobie myślę. Olla podrida ugotowana. Teraz trzeba bardzo delikatnie cały wkład z garnka wyjmować. Delikatnie dlatego, że to jest bardzo miękkie. Chodzi o to, żeby się te kawałki nie rozpadły, zachowały swój naturalny kształt. Jarzyny razem z mięsem. O, proszę spojrzeć na ten kawałek dyni. On gdyby nie miał skórki, by się zupełnie rozleciał. Jest mięciuteńki, takie pire by się zrobiło. I jest potrawa, która bardzo podobnie wygląda i bardzo podobnie się ją robi, mianowicie puchero. Różnica jest taka, że puchero jest tylko z wołowiny, dodaje się tutaj oprócz wołowiny z kością takich kawałków jak ja tu wrzucałem również wołowy ogon i nie dodaje się aż tylu jarzyn. W przepisie, który pamiętamy z Cervantesa, do olla podrida była dodawana również kapusta. Na pięć minut przed końcem, no dziesięć, przed końcem gotowania Posiekana, poszatkowana, zwykła biała kapusta, ale postanowiłem, że nie będę Państwu w tak egzotycznym kraju zaprzątał głowy zwykłą kapustą. To naprawdę jest taka potrawa spełniająca pewną funkcję, mówiąc dość brzydko, śmietnikową. To znaczy, co akurat jest, to się wrzuca, no ale jest zawsze dość spory wybór. Tak mniej więcej to powinno wyglądać. Kawałki choclos, cudownie mięciuteńka wędzonka. Trudno już teraz rozpoznać, co jest słodkimi ziemniakami, a co marchewką, bo po ugotowaniu wygląda identycznie. Chorizos, to wyjmowanie trochę potrwa. Wyjmuje w tym wypadku się zdecydowanie dłużej niż się wkłada. Czegoż tu nie ma? Chorizo, morcilla, carne. Trudno już powiedzieć, co jest marchewką, a co słodkim ziemniakiem. Choclos, czyli kukurydzę, dynię. To wszystko odcedza się, wykłada na wielki półmisek i je osobno. Ale oczywiście wywaru się nie marnuje. Ten wywar jest bardziej ciemny, bardziej ciemny od polskiego rosołu, bo to jest na mocnym ogniu gotowany. Tutaj pierwszorzędne znaczenie mają te kawałki, które mają być ugotowane, a nie wywar. Więc tego oczywiście nie podaje się solo, bo kolor miałoby nieprzezroczysty i ciemny. Zatem zagęszcza się to. Zagęszcza się to albo ryżem, albo grysikiem i bardzo często tym wszystkim kawałkom ugotowanym towarzyszy miseczka takiego esencjonalnego, gęstego bulionu. Ale ja sobie nim nie będę zaprzątał głowy, bo to przede mną wspaniały kawałek chorizo. Proszę Państwa, nasz czas na urugwajskim stepie dobiega końca. Czy ktoś z nas choć raz nie chciał być kowbojem, jednak czasami marzenia się spełniają, bo jeszcze lepiej niż kowbojem być prawdziwym urugwajskim gauczem. Do widzenia.